Czy dam radę zrobić kebaba z zakrytymi oczami? Lecimy, słuchajcie, sobie z naszą roleczką. Posmarujemy ją sosem czosnkowym. Bierzemy się za krojenie mięska. Gdzie to jest? Kurde, ajajaj. Powiem wam szczerze, że nie jest łatwo. Mamy wystarczająco nakrojone. Bierzemy placuszek i wrzucamy do niego około dwieście gramów mięska. Sosik czosnkowy. Damy kapeczkę ostrego. Pomidorki. Ogóreczek po całości. Cebuleczka. I zawijamy naszego kebabika. Dogniatamy, żeby nam nic nie powylatywało tutaj. I wsadzamy do opiekacza. Skąd wiedzieć, czy on jest już dobry, gotowy? Dobra, zobaczymy, czy jest chrupiąca. A, chrupnęła. A więc uważam, że pita jest już dobrze zgrillowana. No i teraz zawijamy przez reberka. No i zobaczymy, słuchajcie, jak wyszedł kebabik. O proszę, jaki ładny. A ty zjadłbyś takiego kebabika? Napisz mi w komentarzu.